Siema, siema, witam Was w nowym odcinku LEGO Miasta. Dzisiaj wypada nam dalsza rozbudowa góry. A mówiąc dokładnie, wybudujemy sobie punkt widokowy, ale najpierw na pewno trzeba załatać tą dziurę i zająć się tą strefą, bo tu generalnie zostaliśmy w tyle z budową, skupialiśmy się na tym, czas to ogarnąć. No dobra, mamy to, jakoś to wygląda, długo się z tym męczyłem, nie wiem, jak wam do końca wytłumaczyć dlaczego. Generalnie chodzi o to, że tam niestety użyłem tam całkiem pod ścianą, żeby ta płytka miała wymiar w sam raz, no musiałem użyć mniejszych plate'ów i no niestety one się tam troszkę zaczęły ruszać w momencie, kiedy zacząłem tutaj dokładać klocki i wszystko to montować do kupy. Nie jestem z tego do końca zadowolony, jakoś to wzmocniłem i wyrównałem, więc to się trzyma. Nie będzie z tym dużych problemów, ale no skopałem to, mogłem to zrobić po prostu lepiej. <laughs> Nie wiem, czy widzieliście, ale w pewnym momencie też wpadły mi tam klocki do środka i pierwszy raz yy, w trakcie budowy góry, pierwszy raz w ogóle stwierdziłem, że a walić to, <laughs> nie będę tego rozbierał, żeby je wyciągnąć, także tam gdzieś w środku jakieś trzy, cztery, a może i więcej klocków e, spoczywa i będzie spoczywać na wieki, albo przynajmniej dopóki nie rozmontuję całej góry.
Trudno. Uznałem po prostu, że za dużo będzie roboty, żeby to wszystko ściągnąć i dostać się do środka. Niech tam już są. I pewnie części z Was nasunie się teraz pytanie, gdzie będzie jaskinia? Tak, mówiłem, że jaskinia będzie gdzieś tutaj. Chyba mówiłem o tym w ostatnim odcinku z Lego Góry, albo jeszcze wcześniej. Generalnie troszkę mi się koncepcja zmieniła. Nie wiem na ten moment, gdzie dokładnie będzie jaskinia, ale ona na pewno będzie. Ten plan jest aktualny i też generalnie będzie tutaj jeszcze więcej rzeczy na tej górze niż początkowo planowałem. Między innymi właśnie to, czym zajmiemy się dzisiaj, czyli punkt obserwacyjny. Co ten Lathkens tu buduje? Co on robi? Pamiętacie, że ostatni odcinek budowy Lego Góry nazywał się Górski Szlak? Tak naprawdę dzisiaj go dopiero budujemy, bo ostatnio to ledwo go zaczęliśmy. Tutaj po prostu będzie sobie szła taka dróżka, mm, dróżka bądź schodki właściwie na dalszą część, wyższe piętro jakby góry, tak żeby to było wszystko powiedzmy połączone. A tutaj, jak już wiecie, będzie nasz punkt widokowy. Dobra, mamy coś takiego. Tutaj niestety są cały czas pewnego rodzaju nierówności, mega dużo się z tym męczyłem. Trochę też poza kamerą robiłem, ale tutaj nie wiem, czy to widzicie, ale <laughs> jest taka dziwna nierówność. Nie jest to nawet jedna płytka, tylko pół płytki. Próbowałem to e, spasowywać na mnóstwo różnych sposobów, ale tam po prostu dużo, dużo, dużo niżej coś jest krzywo, coś jest skopane. Żeby to wszystko poprawić, no musiałbym tutaj naprawdę, naprawdę dużo rozwalić, dostać się tam do, do tych bebechów tej góry. Nie chcę tego robić, bo to zajęłoby pół dnia. Więc no, musimy się pogodzić z tą drobną nierównością, jakoś to się tam potem ostatecznie wyrówna. Zanim zabierzemy się jeszcze za sam punkt widokowy, chcę poprawić tutaj ten kawałek góry, bo w trakcie budowy pojawił mi się lepszy moim zdaniem pomysł. O co tu chodzi? E, otóż pomyślałem, że fajnie by było, jakby tu była taka wnęka, powiedzmy, przez którą nie dałoby się przejść idąc tędy, a tutaj chcemy, żeby z tej ścieżki było dojście do punktu widokowego. E, to nic, że tutaj i tak nie ma jak wejść. E, jak wiecie, w mieście jest względny realizm, to znaczy wtedy, kiedy mi się chce <laughs> robić coś realistycznego, to robię, jak mi się nie chce, to nie robię. E, no to jest tylko Lego, wiecie, że tutaj generalnie y, wszystko jest umowne do pewnego stopnia, ale akurat w tym miejscu chciałbym, żeby ta dróżka miała sens, więc tutaj zrobiłem specjalnie tą wnękę, żebyśmy mogli sobie tu wybudować taką małą kładkę, mały mostek, coś takiego, co łączyłoby tą dróżkę z punktem widokowym. Myślę, że to będzie fajnie wyglądać.
No i umieściłem tutaj taką małą kładkę. No jest to niewielkie i takie też miało być. Nie chcę tutaj, żeby za bardzo mi to pomniejszyło całą górę, bo przypominam, że tu będziemy jeszcze całkiem sporo budować w górę i dlatego ta kładka jest taka malutka. Zrobimy sobie tu jakieś barierki. Zastanawiam się, czy dać tu jakieś małe zadaszenie. No i myślę, że jakąś taką stacjonarną lornetkę, nie wiem dokładnie jak to się fachowo nazywa, zdaje się, że to ma jakąś nazwę, ale wiecie, o co mi chodzi. Coś takiego, gdzie wkładasz zeta i możesz sobie patrzeć daleko. No w tym wypadku widok będzie na, na całe miasto, albo właściwie bardziej na tory. Na szybko zbudowałem coś takiego, to jest właśnie ta mm, luneta widokowa, tak to się chyba powinno nazywać, albo jakiś okular, nie wiem, coś takiego. Wiecie, do czego to służy. Wydaje mi się, że ta moja konstrukcja ma na tyle sensu, że można się domyśleć, że, że to do tego służy właśnie. Zamontujemy to tam i powoli zacznie to przypominać naprawdę punkt widokowy. No dobra, jakoś to zabudowaliśmy. Mam nadzieję, że już teraz mój plan jest klarowny i zrozumiały. Brakuje nam tylko tej kładki tutaj po środku i tutaj jakiegoś daszku. Nie wiem, czy ten daszek zbudujemy, czy to tak zostawimy. Wtedy byśmy wywalili tą belkę u góry. Dajcie znać, czy wolicie ten punkt widokowy z dachem, czy bez dachu. E, możemy to sobie zrobić później, bo ja nie jestem zdecydowany. No ale tą kładkę tutaj i tu jeszcze kawałek ścieżki musimy mieć w tym odcinku.
Kurde, myślałem, że ten łańcuch będzie tu fajniej wyglądał. A... No nie wiem, nie wiem. Trochę mi się podoba, trochę mi się nie podoba. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, czy to w ogóle ma sens, czy to wygląda lepiej, czy lepiej by było bez tego łańcucha, czy może zbudować tu jakiś, nie wiem, taki drewniany płotek na wzór tego tutaj. No dużo, dużo opcji jest. Na razie zostawię ten łańcuch i poczekam na wasze opinie. Uwaga, uwaga! Szukam kogoś, kto pomoże mi z prostymi grafikami. Najlepiej jakby to był ktoś, kto ogarnia też proste animacje, przy czym nie chodzi mi tutaj o animowanie Lego, tylko po prostu jakieś proste, animowane grafiki tego typu, jakie widzicie na moim kanale, tylko po prostu lepsze. Musimy się rozwijać, musimy robić e, rzeczy coraz lepsze technicznie, coraz ładniejsze. I to nie jest jedyna zmiana, którą szykuję na kanale, ale do tego na pewno będę potrzebował pomocy, bo ja się sam do tego nie nadaję, jestem w to słaby, nie lubię tego robić, a bez tego ciężko się rozwijać. Dlatego jeżeli lubisz robić takie rzeczy, umiesz robić takie rzeczy, napisz do mnie na Discordzie, napisz najlepiej parę zdań o sobie, pokaż jakieś swoje prace, na pewno się do ciebie odezwę. Wybiorę sobie kogoś, kto zostanie moim, powiedzmy, stałym współpracownikiem i generalnie też to się wiąże z jakimiś tam benefitami na Discordzie. Nie jestem w stanie nikomu na ten moment zapłacić za takie proste rzeczy. Może kiedyś coś z tego będzie. Generalnie na razie możecie mieć z tego tylko satysfakcję i wkład w kanał. Batman w ostatnim odcinku ukrywał się tutaj na balkonie. Jako pierwszy znalazł go Alan B. Gratuluję, kolejny punkt dla Ciebie. Jesteś już blisko pierwszego miejsca. Zachęcam wszystkich do zabawy. Proszę nie piszcie, że ktoś oszukuje, bo nikt tutaj nie oszukuje. Nie jestem z nikim w zmowie, bo po co miałbym być? Zresztą to jest tylko i wyłącznie dla satysfakcji i dla zabawy. Nie ma tutaj żadnych nagród, więc na luzie w końcu każdy jakiś punkt ugra. Po prostu potrzeba też troszkę szczęścia. Jeżeli wyhaczyliście Batmana gdzieś w tym odcinku, napiszcie gdzie, a zdobędziecie punkt. A jeżeli chodzi o minifigurki, w zeszłym tygodniu zaprezentowałem Wam tą panią, mamę tego Bobasa. Wybrałem imię Marzena ma dziecko od użytkownika Norbusek trzy tysiące. Gratuluję, to Twój pierwszy punkt.
A dzisiejszą minifigurkę zainstalujemy w naszym nowym punkcie widokowym. Będzie to taki zwykły ziomeczek, z tym, że dałem mu aparat na selfie sticku, niech będzie, że on sobie tam pstryka fotkę. Jest to chyba, zdaje się, ziomeczek z placu zgromadzeń, bo tamte figurki miały właśnie te klasyczne, proste buźki. Nie jest to specjalnie wyróżniająca się minifigurka, jakaś tutaj koszula, włosy takie no lekko zaczesane i lekko <laughs> wybrakowane, powiedzmy. Najbardziej będzie go wyróżniać właśnie ten, ten kijaszek do robienia zdjęć. Także podejrzewam, że na tym się skupicie, wymyślając dla niego imię. I to tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę, napisać komentarz. Dzięki, na razie, cześć!